Przechodzimy do trzeciego rządku pracy i tutaj to jest ten rządek, gdzie zaczynałyśmy od zmniejszenia o jedną krateczkę. I na początek mamy kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, czyli 19 słupków obok siebie i kończymy motyw pełnych kratek w tym samym miejscu, co motyw pełnych kratek z poprzedniego rządku. Dalej krateczki puste. 2, 4, 6, 8. Dłuższy motyw z kratkami pełnymi. Jest ich chyba 12, ale przeliczę. Raz, 2, 3, 4. Jeszcze raz pomyliłam. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dobrze, czyli 37 słupków obok siebie. No i tak, dalej mamy 4 krateczki puste i 4 kratki pełne, czyli 13 słupków obok siebie. Te 4 kratki pełne są w tym samym miejscu, co 4 pełne z poprzedniego rządku. I teraz mamy dłuższy motyw z kratkami pustymi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 jest tych pustych krateczek. Czyli generalnie ponowiłyśmy sobie motyw z poprzedniego rządku w tym miejscu. I kratki pełne też ponawiamy w tej samej ilości. Tam jest chyba 17 tych kratek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Zgadza się, czyli te pełne kratki to też 17 w tej liczbie. I też to jest ponowienie z poprzedniego rządku, czyli w tym samym miejscu też miałyśmy 17 pełnych krateczek. I tak jak mówiłam, <clears throat> tutaj jest początek tego naszego zajączka, jeszcze oczywiście nie widać, ale no to jest tutaj ten brzuszek. Dalej mamy kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18.
Dwie kratki pełne, znowu w tym samym miejscu co poprzednio. Krateczki puste, 2, 4, 6, 7. Kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, czyli 13 słupków obok siebie. I zbliżamy się już do końca tutaj rządku. Kratki puste, 2, 4, 6, dwie pełne, jedna pusta. No i do końca kratki puste. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, czyli 19 słupków obok siebie. O. Także jeszcze może nie z tej drugiej strony przepatrzmy, żeby ewentualnie sobie sprawdzić jeszcze. O. I tak to wygląda. Czwarty rządek pracy. Zaczynam w tej samej szerokości. Na początek ponawiamy, więc ponawiamy kratki pełne na początek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, czyli 19 słupków obok siebie. Jedną krateczkę pustą i dwie pełne, czyli 7 słupków obok siebie. Dalej mamy krateczki puste i jest ich 6. I znowu mamy kratki pełne, czyli raz, 2, 3, 4, czyli 13 słupków. Więc do tego momentu mamy taki sam wzorek jak w poprzednim rządku. Dalej 3 krateczki puste, 5 kratek pełnych, czyli 16 słupków obok siebie. Jedna pusta, jedna pełna. Dalej kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 aż. O, i kratki pełne. Przeliczę, ile ich jest. W każdym razie motyw zmniejszamy z prawej i z lewej strony o jedną krateczkę. I mamy tak, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, czyli 46 słupków obok siebie. Dalej znowu kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 tutaj po tej stronie.
Kratki pełne, jest ich 5, jeszcze sprawdzę. Raz, 2, 3, 4, 5, zgadza się, czyli 16 słupków obok siebie. 4 krateczki puste i taki dłuższy fragmencik kratek pełnych i mamy ich raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, czyli 31 słupków obok siebie. Dwie kratki puste, 4 pełne. No a 4 pełne to 13 słupków obok siebie. 4 puste, no i do końca już tylko kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 powinno być. Czy ja dobrze policzyłam? Coś mi tutaj nie pasowało. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Zgadza się, czyli 19 słupków obok siebie. Także już mamy czwarty rządek, chociaż no nie ukrywam, że to będzie naprawdę duże, duże, duże jajo.
Piąty rządek pracy i zaczynamy od pełnych kratek, tak samo jak poprzednio, czyli mamy raz, momencik, żebym to dobrze policzyła, raz, 2, 3, 4, 5, 6, czyli 19 słupków obok siebie.
3 krateczki puste i tym razem 4 kratki pełne, czyli 13 słupków obok siebie. Dalej mamy 5 krateczek pustych i taki dłuższy motyw z kratkami pełnymi i tych pełnych kratek wyszło raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, czyli 34 słupki obok siebie, no 11 pełnych kratek. Jedna krateczka pusta i 5 pełnych, jeszcze sprawdzę, raz, 2, 3, 4, 5, zgadza się, czyli to jest 16 słupków obok siebie. Dalej krateczki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Krateczki pełne w tej samej szerokości co w poprzednim rządku, tam też ich chyba było 17, jak pamiętam. Raz, 2, 3, 4, jeszcze raz, bo się pomyliłam. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 wyszło. 15. Czyli 46 słupków obok siebie. Nie 17, a 15, źle podałam wcześniej.
Czyli tutaj, gdzie ten zajączek, po prostu ponawiamy pełne kratki z poprzedniego rządku i akurat wychodzi, że jest ich 15. Chociaż generalnie nawet nie trzeba liczyć, no bo tutaj ponawiamy wzór. Dalej krateczki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Tak samo jak po prawej stronie. Tutaj też miałyśmy 17. I idziemy dalej. Kratki pełne. Tutaj mam ich 5. Raz, 2, 3, 4, 5, czyli 16 słupków obok siebie. Krateczki puste. 5. 5 tych pustych. No i dalej znowu taki dłuższy, naprawdę dłuższy motyw kratek pełnych i jest ich raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, czyli 37 słupków obok siebie. Jedna krateczka pusta i do końca kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a to daje 22 słupki obok siebie. Także tak to wygląda. No jeszcze nie widać żadnego wzorku, żadnego motywu, bo to za szybko.
Szósty rządek pracy. Zaczynamy od kratek pełnych. Tutaj akurat ponawiamy, czyli ta sama szerokość kratek pełnych. I mamy dla przypomnienia raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pełnych krateczek, czyli 22 słupki obok siebie. Jedna kratka pusta, jedna pełna, dwie puste, pełna, pusta, pełna, trzy puste. I teraz mamy 5 krateczek pełnych. Raz, 2, 3, 4, 5, czyli 16 słupków obok siebie. Dalej mamy 3 krateczki puste i na przemian pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. I to jest początek wzorku w tym rządku. Jeszcze no niestety nic nie widać. Mówię tutaj o konkretnym wzorze. Dalej krateczki puste, jest ich 17. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. No i kratki pełne, chyba jest ich 16, ale wolę sprawdzić. Albo 14, już nie pamiętam, muszę przeliczyć. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jednakże 14. No właśnie i
Jeżeli mówimy o 14 krateczkach pełnych, to mamy do wykonania 43 słupki obok siebie. I właśnie tutaj z tej lewej strony zmniejszamy o jedną krateczkę. Mówię o wzorze z poprzedniego rządku oczywiście, o ten motyw pełnych kratek. Dalej znowu kratki puste, dosyć sporo ich tutaj wyszło. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 tutaj mamy po tej lewej stronie. Dalej kratki pełne, tutaj akurat sobie ponawiamy, jest ich 5, jeszcze przeliczę. Raz, 2, 3, 4, 5, zgadza się, czyli 16 słupków obok siebie. 3 puste, jedna pełna, jedna pusta i znowu mamy kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, czyli 22 słupki obok siebie. Jedna krateczka pusta, dwie pełne, jedna pusta i 5 pełnych. Raz, 2, 3, 4, 5, czyli 16 słupków obok siebie. Dwie krateczki puste, no i do końca już tylko kratki pełne, jeszcze przeliczę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, czyli znowu 22 słupki. Także taka dosyć długa, długa praca. O, ale jako taki nietypowy obrus na duży stół albo na dużą ławę. Wydaje mi się, że może zrobić efekt wow. Miejmy nadzieję, że tak właśnie wyjdzie. No bo ja też jestem jeszcze w trakcie, nie wiem, tylko mogę przewidywać efekt końcowy, ale tak naprawdę nie wiem, jak to wyjdzie, więc skoro tyle pracy przede mną, to <laughs> mam nadzieję, że to będzie coś pięknego, że nie będę rozczarowana. O, tak to wygląda. Siódmy rządek już wykonany. I tak, tutaj na początku jest chyba 7 pełnych kratek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zgadza się, czyli 22 słupki obok siebie. Dwie krateczki puste. No i znowu mamy pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, więc 16 słupków obok siebie. 3 krateczki puste.
Trzy krateczki pełne, czyli 10 słupków obok siebie, jedna kratka pusta i znowu 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie. 3 krateczki puste, jedna pełna, dwie puste, no i znowu mamy 3 pełne, czyli 10 słupków. Jedna krateczka pusta, dwie kratki pełne, czyli 7 słupków obok siebie i następnie krateczki puste 2, 4, momencik, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 18 pustych. Dalej kratki pełne znowu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, czyli 40 słupków obok siebie. Tutaj motyw w stosunku oczywiście do tego, co było w poprzednim rządku, zmniejszyłam o jedną krateczkę, tą, która jest z prawej strony. Idziemy dalej, kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Akurat ponowiłyśmy w tej samej szerokości. I dalej 8 pełnych. Jeszcze sprawdzę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zgadza się, czyli 25 słupków obok siebie. I na przemian pusta, pełna, pusta. Dwie krateczki pełne, 4 puste, 5 krateczek pełnych, czyli 16 słupków obok siebie, jedna pusta. I do końca już mamy tylko kratki pełne. Przeliczę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, czyli 22 słupki obok siebie. I teraz, jeżeli chodzi o kolejny rządek, będziemy zmniejszać o jedną krateczkę, więc przerzucamy na drugą stronę i po prostu oczkami ścisłymi przechodzimy sobie na czwarty słupek i z tego czwartego słupka będziemy zaczynać, więc 3 oczka nabieram na pierwszy słupek, nawijam nitkę i później już te słupki w tradycyjny sposób oczywiście wykonuję. O, także tak to wygląda. Jeszcze popatrzmy powolutku na całość, czy już może się wyłania jakiś wzorek, ale ja osobiście tutaj jeszcze nic szczególnego nie wypatrzyłam.